Cześć, z tej strony Dodo, witam was serdecznie w kolejnym poradniku do Terrarii jeden trzy i myślę, że ten poradnik możecie potraktować jako taki teaser poradnika dotyczącego Martian Madness, ponieważ zajmiemy się tutaj jednym z przedmiotów, które można pozyskać z tego eventu, a mianowicie laserowym wiertłem. Samo wiertło ma jedenaście procent szansy na drop z Martian Saucera, czyli z tego latającego spotka będącego najsilniejszym przeciwnikiem występującym w tym evencie, no i jednocześnie oferuje nam bardzo dobre statystyki. Moc kilofu wynosząca tutaj dwieście trzydzieści procent powoduje, że laser drill jest jeszcze lepszy od kilofu wypadającego z golema, dzięki czemu chociażby też może przekopać się przez bloczki w Jungle Temple. Ponadto oferuje sto pięćdziesiąt procent mocy siekiery, co także stawia go w ścisłej czołówce. Jednak to nie te liczby skłoniły mnie do nagrania tego poradnika. Zrobił to fakt, że laser drill ma modyfikator do zasięgu wynoszący plus dziesięć. Dzięki temu jesteśmy w stanie wykopać klocki znajdujące się naprawdę daleko od nas, a przynajmniej względem tego, co oferują nam zwykłe kilofy. Poza tym laserowe wiertło emituje troszeczkę światła, więc na upartego można go użyć do oświetlenia sobie terenu jakiejś zacienionej jaskini za ścianą, albo po to, żeby sprawdzić, czy jakaś tam jaskinia faktycznie się znajduje. Zatem jeśli chodzi o laser drill, to tyle. Mam nadzieję, że ten film wam pomógł i się wam spodobał. Jeśli tak, możecie dać filmowi łapkę, propozycje możecie pisać w komentarzach, a jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmami, możecie mój kanał zasubskrybować. Hej, hej!